Jest z nami Gabriel Oliżarowicz z drużyny Wiary Piasta, która dzisiaj, można powiedzieć, z dosyć wielką łatwością pokonała drużynę Eskular. Od naszego sponsora White Bear Coffee jest nagroda. Gratulacje i proszę taki komentarz, jak to wyglądało z boiska, bo z mojej perspektywy to tak wyglądało, jakbyście wyszli grać piłkę, a wasi przeciwnicy jakby nie do końca byli przekonani, czy w tę piłkę chcą grać.
Powiem tak, zacznijmy od tego, że jest dzisiaj bardzo dużo, jest bardzo ciepło, na podwórku jest ponad 20 stopni. Przeciwnicy przyjechali na początku bez zmian, bardzo to było widać, że już odchodzą od nas kondycyjnie. Pierwsza połowa skończyła się dość skromnie, bo tylko dwie bramki udało nam się zdobyć, przeciwnicy też mieli swoje szanse, ale w drugiej połowie widać było już te braki, te zmęczenia, no i mogło to się skończyć dużo więcej, mieliśmy dużo więcej, większą ilość sytuacji, niestety zabrakło nam i skuteczności, trochę też fantazja poniosła górę, zaczęliśmy się bawić. No ale tak jak właśnie mówicie, że no, było to dość jednostronne spotkanie, wynik zakończył się wynikiem 8-0 chyba, mogła być nawet dwucyfrówka, ale no, trzeba oddać przeciwnikom naprawdę, że walczyli do końca, tak? Przyjechali bez zmian, później mieli tylko jedną zmianę, no i też zagrali, uważam, bardzo dobre spotkanie.
Jeżeli chodzi o wasze wykończenie, to ja bym powiedział, że nawet wyglądało to nawet nieźle, bo w sytuacjach nie do końca takich oczywistych, gdzieś tam niekoniecznie to było sam na sam takie oczywiste, ale gdzieś trafialiście z dużą pewnością. Jakby to powiedzieć, u was nóżki w drużynie ułożone są dosyć nieźle.
Tak, no powiem tak, co mieliśmy na nodze, to strzeliliśmy, jeśli już mieliśmy tę sytuację, bardzo mało było tych niecelnych strzałów. Większość właśnie kończyła się bramkami, nie oszukujmy też ich bramkarz. W pierwszej połowie takie trzy dobitki wyjął, powinno być co najmniej 3-4 już w pierwszej połowie. Ale już pod koniec widać było, że bardzo mieliśmy dużo miejsca na boisku. Szliśmy akcją 3 na 1 i zamiast oddawać, nie wiem, strzał szybciej, to próbowaliśmy do tej piłki wejść, do tej bramki wejść z tą piłką. No i tak jak właśnie mówicie, no, skończyło się dobrze, ale uważam, że jest jednak trochę niedosyt, no bo sam zdobyłem chyba tylko dwie i miałem chyba trzy asysty albo dwie, powinno być trzy, co najmniej 3-4 bramki powinienem mieć na swoim koncie dzisiaj. No ale poniosło trochę fantazję, chcieliśmy właśnie z klepki ładnie wejść do tej bramki, zamiast strzelić, już byłem sam na sam z bramkarzem, zamiast strzelać to podawałem tam jeszcze, szukałem tam driblingów, więc no młody jeszcze jestem, więc się jeszcze nauczę tego, tak? Grania.
Znaczy, ja ogólnie mogę powiedzieć tak, bo przed sezonem Wiara Piasta raczej nie była tak jakby, no bukmacherów nie mamy, którzy tutaj dają kursy na PLP, nie? Ale tak gdzieś w rozmowach między ludźmi raczej Wiara Piasta nie była w tym topie, ale tak patrzę, że nie wiem, jak u was to taktycznie wygląda, bo to wiadomo, wychodzi w spotkaniach z lepszymi drużynami, ale technicznie jest, więc jak to się mówi, techniki się już nie nauczysz, ale taktykę zawsze możesz poprawić i to można wykorzystać już w tych starciach potencjalnie z tymi faworytami.
Tak, powiem tak, że w ligę weszliśmy bardzo słabo, bo zaczęliśmy mecz od dwóch porażek i to naprawdę były bardzo bliskie wyniki, było tam 5-3 przegraliśmy, 5-4 przegraliśmy, dosłownie różnicą jedną, dwóch bramek. I tak samo mieliśmy też turniej przedsezonowy właśnie na piłkawce, graliśmy na Orliku też, wyszliśmy ledwo co z grupy, więc Jak dochodziłem do tej drużyny, bo jestem tutaj właśnie pierwszy raz, pierwszy sezon, to graliśmy bardzo fajnie na treningach, na sparingach też bardzo fajnie graliśmy, ale te jednak pierwsze dwa mecze, no porażka w naszym wypadku. Powinniśmy mieć 4 zwycięstwa, 3 na koncie, a tak mamy bilans 2-2. No i uważam, że już, że tak powiem, rozgrywamy się z tą ligą, tak? Ja jestem debiutantem w tej lidze, nie grałem jeszcze na Orliku, więc też to dla mnie są nowe przepisy. Dowiedziałem się dopiero dzisiaj, że przeklinać nie można, tutaj już sędzia mi prawie żółtą dał, więc jeszcze muszę trochę się też nauczyć tej gry tutaj. No ale jestem zadowolony bardzo z tego meczu, tak.
To ja gratuluję, dziękuję.
Dzięki bardzo.
No i to wszystko, dziękuję.